Witajcie kochani. Jesteśmy dzisiaj, a w zasadzie to wjeżdżamy na teren cmentarza i pokażemy wam, jak to wygląda tutaj, no, Dzień Zmarłych z perspektywy amerykańskiej, jak to na cmentarzu amerykańskim. Na pewno <laughs> zupełnie inaczej niż w Polsce. Choćby z tej racji, że tutaj można praktycznie wszędzie dojechać samochodem po tych alejkach. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Zapraszam. No, tak postaram się coś tam nakręcić. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Tu wie, są groby.
Nie, dobrze, zaraz pójdziemy tam też.
Tu są groby.
Mhm.
Tu się zatrzymaj. Nie nagrywaj.
No, te cmentarze tutaj, e, cmentarze są ogromnych rozmiarów. Także nie trzeba się dziwić, że ludzie o, samochodami przyjeżdżają. No bo na piechotę to byłoby no, troszkę do przejścia. Jak widzicie, można sobie tutaj nawet coś a la piknik zrobić. Jest to dość popularne tutaj. Tak jak już wspomniałem wcześniej, teren cmentarza jest przeogromny. Nie wiem, ile to ma hektarów, ale dziesiątki hektarów to na piechotę to no, ciężko byłoby tutaj obskoczyć. Z tej też racji, jak widzicie, ogrom samochodów. No, ciekawostką tutaj jest między innymi to, że jak kogoś nie stać na taki, powiedzmy, większy jakiś nagrobek, jak tam widzicie dalej, to wbudowuje sobie w ziemię taką, no, małą tabliczkę. O, tutaj akurat mamy e, polską tabliczkę.
Jak widać. Nie wiem, ile to kosztuje coś takiego. No niewątpliwie dużo taniej niż takie duże tablice, nagrobki jak tam widzicie. No tych tabliczek takich w ziemi, niektóre są już zarośnięte, zaniedbane. To tutaj jest strasznie dużo. Tam jeszcze podejdziemy. Ktoś przyniósł kwiatki. No to sądząc po napisie, to jakiś meksykański e, nagrobek, taki mini nagrobek oczywiście. Jak sami widzicie, tych takich tabliczek e, wmurowanych prosto w ziemię, to są ogromne ilości tutaj. Wygląda, że ta ziemia tam jest tylko trawa, a to nie jest trawa. Znaczy jest trawa, tylko po prostu nie ma dużych nagrobków, tylko wszystko tabliczki w ziemi. Teraz dopiero się zorientowałem, że cały ten teren tutaj, gdzie wam pokazuję te tabliczki po tej stronie drogi, to są pochowane małe dzieci. Albo zmarłe przy urodzeniu, albo w bardzo młodym wieku. Wszystkie te tabliczki bez wyjątku. Tu widzicie napis Our Little Angel, nasz mały aniołek. Tu też po, po, po hiszpańsku Nuestro Angelito, czy Angelito i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to są malutkie dzieci pochowane tutaj. Tu macie taki przykład. Dziecko urodziło się w czerwcu dwudziestego trzeciego dwa tysiące czternastego roku, a zostało pochowane dokładnie miesiąc później, w lipcu dwudziestego drugiego tego samego roku dwa tysiące czternastego.
No tu jest dalszy ciąg oczywiście e, cmentarza i od tej strony w sumie to się wchodzi do tego. No i tutaj jak widzicie można sobie wynająć takie he, nisze, skrytki, czy jak to tam nazwać, żeby pochować ukochaną osobę. No domyślam się, że w większości to są a, urny z prochami, choć być może się mylę, nie wiem. No tu akurat znowu na jakąś polską stronę, znaczy <laughs> stronę e, polski, ten grob, mini grobowiec. Nie wiem, być może tutaj są trumny w tym, bo to jest troszkę większych rozmiarów. A z kolei tutaj, no to już wiadomo, że to tu muszą być prochy, czyli urna z prochami zmarłych. No tego jest ogromna ilość. Tam dalej się to wszystko ciągnie. Jak widać po nazwiskach, ludzie z całego świata, wszystkich kultur i tak dalej, i tak dalej. No a tu znowu jakieś polskie nazwisko. Edward Przybysławski, zmarły dwa lata temu. Dobrze. No widzicie tam dalej też to wszystkie te skrytki na ciała czy prochy ukochanych. Dość duża ta budowla w sumie jest, bardzo duża. Dobra, dziękuję za uwagę. To byłoby na tyle. Przykry dzień Wszystkich Świętych. Niestety każdego z nas to kiedyś dotknie.
I tym smutnym akcentem kończymy. Pozdrowienia dla wszystkich. Dziękuję.
Proszę o subskrypcję i polubienie mojego filmu. Obejrzyjcie następny filmik. Buziaczki dla Was!